Dzień dobry Państwu. Chciałem powiedzieć dla Was, że weselcie się, radujcie. Dzień nastał wasz. Dzień nastał nieznanego. Dzień nastał Wojtka. Narkomanka.
No narkoman.
Narkomanka.
To proszę się mnie pozbyć stąd, kurwa. Ja nie chcę tutaj już mieszkać.
Bo wysłał maila do ochrony, do ochrony środowiska w Białymstoku Wojewódzkiego, że ja nie wiadomo czym palę, a on sam wie czym pali.
Patrz
Palę w piecu drzewem i węglem. Tak, szanowne państwo. I to jest złoty środek palenia. To złoty środek palenia! A nieznany dziś wyzwanią. Jeszcze mówię, że ja bzdury mówię! A Wojtek, twój kolega nieznany, nie chciał nawet podejść do Straży Miejskiej i nic nie chciał powiedzieć. Nawet nie chciał się odezwać, tylko milczał jak nie wiadomo kto. Już nie powiem brzydko.
Nie no, ja powiedziałem, że węglem i drzewem sprawdzali, kurwa. A kurwa pierdolić głupoty. Jebana kurwa jesteś.
Jak ja powiedziałem dla jego, czym palimy? To powiedział wtedy drzewem i węglem. Bo to jest prawda. Bo to jest cała prawda. Innych środków nie mamy do palenia. I nie chcemy mieć innych środków. Panie komendancie Kolenda Straży Miejskiej, pan niegodny nosić imię Krzysztofa, bo pan nie zna się na, na opałach materiałów palnych. Panu co nieznany zadzwoni, kłamliwie powie, oszuka, okłamie, to pan wysyła swoich pokręconych ludzi, bo inaczej brzydko już nie powiem, bo już brak słów na ich. A może jeszcze górę będziecie pan myśleć, że ja źle sram w kiblu. Może to pan myśleć i będzie sprawdzać. Może próbki będzie pan pobierać kału, bo to kał się nazywa, albo moczu.
Co jeszcze pan? Jak przyśle wariat ten? Co jeszcze? Kogo myślisz jeszcze? Bo byli ze Śródmieścia, teraz z Składowej, a teraz będą z Warszawskiej. A może z Warszawy przyjadą Straż Miejska albo z Berlina. Jak ja pokazałem, to oni zamilczeli i powiedzieli, że można takie chwasty rosnąć. To żeby daj Boże ktoś podpalił te chwasty. Żeby pożar był. To wtedy by poszliby i pan razem pójdzie do sprawy. Dlatego, że pan mnie nękasz, panie komendancie. Krzysztofie Kolendo. Straży Miejskiej. Pan się nie nadajesz na komendanta, bo pan jest pokręcony do kwadratu. Słuchaj się pan dalej tego wariatu, tych narkomanów i nie wiadomo pijaków, alkoholików białostockich. Bo to nie jest Podlasie, tylko wariackie, narkomanckie, pijackie, alkoholowe. Nark... Nie wiadomo, bo to nie ludzie. To nie są ludzie. To są nienormalni ludzie. To są pokręceni ludzie. To są ludzie, to nie ludzie. To są nie wiadomo jakie ludzie. Brakowało dla Straży Miejskiej w Białymstoku z ulicy Składowej, ale tam nie ma pieca kaflowego. A? Śmiechu warto. Tam nie ma centralnego ogrzewania, a może jest. Może do kotła centralnego ogrzewania zabrakło węgla, to my się choć kawałeczki niedopałki pojedziemy do tego wiaderka, zablombujemy na blombę, przywieziemy, rozblombujemy i włożymy do pieca i spalimy.
Bo naprawdę już dość tego mam. Zwyż głowy. Nachodzenie, morderstwa, bandyctwa, bo to tylko męka i cierpienie mnie, tłumaczenie się. Pokazywanie nie wiadomo co. Bo ja innym materiałami nie palę. Halo. Słucham. Słucham. Spierdalaj swoimi dziewczynkami. Do widzenia. Co dalej mam powiedzieć? Widzicie? Wy ludzie? Nie. Wy jesteście mordercy. Krwiopijcy. A zwłaszcza ten nieznany. Jutro będę w ośrodku, ośrodku, tam gdzie trzeba. Jutro będę rozmawiać o nieznanym swoim kolegu. Bo nie byłem, tylko byłem w sprawie listu u pani Beatki w Mopcie. Co mam robić? A jutro dalej poszerzę temat, że będę rozmawiać z kierowniczką MOPR-u, pojadę do Zarządu Mienia Komunalnego, zdam pismo, a żeby mnie powiedzieli i nie będzie ochrony danych osobowych, tylko mają mnie wyłożyć kartę na ławę, Kto sprząta i będziesz nagrany na filmie. Jaka twoja postać i będzie karta wrzucona do internetu, ażeby ludzie widzieli, żeby po, po tobie i po twojej tej konkubinie jechali. Halo. Słucham. Wiesz co? Patrz swego zdrówka, nie mego. Zrozumiane? Nieznany? Zrozumiane? Chuj w to! Wiesz o tym? Ja proszę nie dzwoń więcej. Ja proszę nie dzwoń więcej. To jest wszystko teraz nagrywane. To jest wszystko nagrywane i będzie zapisany twój numerek. A jutro zawiozę do policji, nawet dzisiaj. Wiesz o tym? Że kurwa znajdą ciebie nieznany. To nic, że zmienisz numery. Zmieni ile chcesz, ale znajdą. Bo każdy numer musi być zarejestrowany. Wiesz o tym? Zaroganie mnie ja nie podaruję, chuju powiesz jebany. A ty jaki jesteś? Inny? Inny jesteś? Słucham, człowieku, nie dzwoń lepiej. Proszę cię. Proszę ciebie, nie dzwoń. A jak u ciebie zdrówko? A może przestaniesz się rugać się, co? Słucham? To idź do żonki albo do konkubiny. To idź do konkubiny. Spierniczyj mnie. Widzicie? Wyzwania bez żadnego ale do mnie. Bez żadnego ale wyzwania, ale numer trzeba zapisać zaraz jego.
Halo? Słucham. Nieznany. Kogo? Ja piszę, czy ty, czy ty mnie męczysz, że kontrola Straży Miejskiej bez przerwy, a zaraz kogo jeszcze naślesz? Kogo jeszcze naślesz? Kogo na, na moje, żeby napisał twój e, prezesik Wojteczek e, e-maile wysłał? Kogo? Kogo jeszcze namówisz? Gdzie wyślesz on? Gdzie? Gdzie? Gdzie jeszcze namówisz? Słucham? Nie słyszę. Nie słyszę. Wiesz, jak nasyłać Straż Miejską? Tak, bo dziś była. Lżej tobie na chuju? Lżej? Przepraszam bardzo. Lżej na chuju? Przepraszam, słuchaj mnie. Chuju zajebany. Pojebańcu jesteś. Słuchaj, lżej tobie jak Straż Miejska była? Przepraszam, odpowiedz na pytanie. Lżej czy nie? Odpowiedz na pytanie! Czy lżej, jak była u mnie kontrola Straży Miejskiej? Dzisiaj. Bo kurwa, byłeś zalany, zachlany, zapity. Mordę swoją. Byłeś nieznany. Mam. Czego dzwonisz? Czego dzwonisz? Czego dzwonisz? Ja mam twój numerek dawno już zapisany, nieznany. Wiesz co? Będzie to, jest zgłoszone, nadal będę zgłaszać, że mnie nękasz i tak dalej. Ja już mam twój numer.
Mam twój numerek zapisany. Kurwa, ja już zapisałem twój numer. Eee, kiedy mam wyjść na miasto? Dobra, przyjadę. Oplem. Dobra, dobra, dobra. Do, co? Ja gdybym chciał, żeby był pod Zodiakiem. Zodiak, Zodiakiem. Osi, no może być dziewiętnaście, bo już jest osiemnaście. Ale czekam na jednego człowieka, bo muszę sprawę omówić. Dobra, czekasz. Halo. Ile razy będziesz wyzwaniać do mnie? Słucham? Słucham. Przestań mnie wyzywać. Słucham? E, słuchaj, bo to jest twój kolega. Raz. Dwa, ty jego nauczasz, wiesz? E, słuchaj, to przyjdź pod bramkę, nie pod Zodiak, tylko pod bramkę, powiedz jemu w oczy. Dlaczego kolegi, dobre? Dobre, przyjdź tam pod moją posesję, zobaczysz. Nie, kurwa, zobaczymy. Zobaczymy, kurwa. Zobaczymy, kurwa.
Widzicie? Co rusz. Co rusz. Co rusz. Wyzwania. Wariat cholerny, psychicznie chory człowiek. Ale to ja wiem kto. Zmienia głos na komputerze. To Jacuśko. Halo? Ja będę ciebie widzieć w kamerach i twoją rakietę będę widzieć. I słyszeć, i czuć. Co? Na razie, trzymajcie się.